Chciałem powiedzieć, że jakby przez wiele lat jeździłem zawodowo, wyczynowo na rowerze, prawda? Uprawiałem wiele ekstremalnych sportów, począwszy od, nie wiem, od skakania na snowboardzie, na rowerze, uprawiania tajskiego boksu, na rolkach, jakieś przeróżne sporty, prawda? I jeżeli chodzi o jakąś tam scenę ekstremalną, to naprawdę miałem sponsorów i uprawiałem to do dzień w dzień, czy minus 20 stopni, czy plus 40 jeździłem i osiągnąłem dosyć wiele sukcesów, bo miałem i Mistrzostwo Polski w slopestyle'u, i podwójne Mistrzostwo Czech, i skakałem na SMX-ach, gdzie właśnie w Niemczech zdobyłem siódme miejsce w Mistrzostwach Świata, które były emitowane na Eurosporcie. I właśnie co mnie tutaj denerwuje w Polsce, to że wsparcie dla jakby takich sportów ekstremalnych, niszowych jest tak słabe, ponieważ ja zapieprzałem na maksa, no non-stop jeździłem, miałem taką zajawkę, miałem sponsorów, ale pomimo tego na przykład pojechałem raz do Niemiec na Mistrzostwa Świata, o czym i tak nikt nie wie, mimo że to było wszędzie emitowane. Każdy myśli, że jestem Wojtek z Warsaw Shore, gdzie naprawdę dużo osiągnąłem tam, prawda, w swoim życiu. I jakby pojechałem na Mistrzostwa Świata, chłopaki przyjeżdżali ze Stanów limuzynami, z ochroniarzami, a ja tam przyjechałem jako nikt, prawda, z Polski, który po prostu jest, bo jest, prawda, jedyny Polak, a nikt o nim nie wie, prawda. I uważam, że powinniśmy się skupić też na innych dziedzinach, otworzyć się nie tylko na piłkę nożną, ale też na wiele innych sportów, mieć większe wsparcie. Na przykład przez lata walczyliśmy o tor, który miał być w Poznaniu zbudowany i budowałem go razem z ojcem, dostaliśmy pozwolenie, prawda? Budowałem go, zainwestowaliśmy w niego dużo siły i pieniędzy. Tor powstał i po prostu parę miesięcy później mój tata zachorował bardzo ciężko. No i właśnie odszedł, a tata mnie bardzo wspierał, prawda? I jakby się podłamałem bardzo psychicznie po tym fakcie, bo jeździł ze mną na wszystkie zawody, no non-stop jakby był przy mnie, prawda? Mimo to, że byłem powiedzmy tam na szczycie, to zrezygnowałem z jazdy, bo nas tutaj kraj nie wspiera i nie buduje nie popiera takich inicjatyw, a uważam, że szkoda, że fajnie by było to rozwijać i patrzeć też na inne aspekty poza piłką nożną, prawda? Wspierać młode talenty. Przyznam, że miałem wtedy talent, który się zmarnował, bo mogłem osiągnąć jeszcze więcej. Byłem na szczycie dosłownie po prostu. Mogłem jeździć i być naprawdę, wyjechać do Stanów, miałem na stypendium, gdzie miałem mieszkać naprawdę z niesamowicie utalentowanymi zawodnikami, jednymi z najlepszych na świecie. A tak się stało, że nie doszło do tego i uważam, że talent się zmarnował. Ja miałem dużo sponsorów podczas swojej kariery, też dziękuję im za wsparcie.
Bo jednak naprawdę mnie wypatrzyli, dostrzegli ten talent. Jeszcze pamiętam, jak do mnie zadzwoniła pewna osoba i powiedziała, że Wojtek, ty, widziałem taki film, jaki zrobiłeś. Chciałem, żebyś dla nas jeździł. Od tego się zaczęło. Też się zaczęło od tego, że tata przywiózł mi taki rower, który był, no, kosztował 2000. To w tej chwili to rower kosztował po 20, takie wyczynowe do skakania, po 10, ale gdy mi go przywiózł, to było wow, to było coś niesamowitego. To było naprawdę dla mnie bardzo wiele znaczyło. Zacząłem wtedy strasznie dużo jeździć, tak jak mówię, dzień i noc. Uważam, że mógłbym wrócić, ale to jest strasznie, strasznie ciężki temat, bo trzeba jeździć codziennie, trzeba jeździć ja ile jeździłem? Od 4 do 10-12 godzin dziennie. Ja wyglądałem po prostu tak. Ważyłem tam 54 kilo, prawda? Więc to było niesamowicie, niesamowicie takie męczące, ale naprawdę fajna zajawka, fajna pasja. Uważam, że sporty ekstremalne są czymś niesamowitym.